Cześć moi drodzy, ja jestem Rafał i witam Was dzisiaj w kolejnym filmie. Dzisiaj kolejny unboxing, kolejne rozpakowanie. Jak widzimy, mam tutaj takie pudełeczko, a w tym pudełeczku jest lampa solarna. I dzisiaj ją właśnie rozpakujemy. I oczywiście ten produkt kupiłem na Allegro, jak to zwykle bywa. Najczęściej kupuję właśnie na Allegro. Za chwilkę przeczytamy opis, rozpakujemy i zamontujemy. Jest to bardzo podobna zasada jak z tym numerkiem LED, którego też oczywiście nagrywałem wcześniej. Lampa ładowana za pomocą słońca, ładuje się w dzień, nocą świeci. Jest tutaj oczywiście z czujnikiem ruchu, ale wszystko dokładnie za chwilkę zobaczymy opis. No i oczywiście dokładne dane i wszystko o tym produkcie umieszczę w opisie. A więc, moi drodzy, zobaczmy jeszcze opis. I jak, moi drodzy, widzimy, lampa kosztowała 7 dyszek. Wygląda właśnie w taki sposób. I tutaj mamy dokładny opis o tej lampie. No, troszkę jest długi, nie będę już tego aż tak czytał, ale tutaj myślę, że warto jeszcze przeczytać to na końcu. Ta lampa ma trzy tryby pracy. Światło zapali się na 100% swojej mocy w momencie wykrycia ruchu, zgaśnie po 30 sekundach, gdy ruchu nie będzie. Lampa zapala się po zmierzchu i świeci się przez cały czas swojej mocy 70%. I trzeci, bardzo istotny taki punkt. Lampa świeci w trybie przyciemnionego światła przez cały czas po zmroku. Podświetla elewację w momencie wykrycia ruchu, zapali się na 100% swojej mocy. Po tym, gdy ruchu nie będzie, z powrotem wejdzie w tryb czuwania, czyli podświetlenia, czyli jak rozumiemy, lampa świeci słabiej, a gdy wykryje ruch, świeci mocniej. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I oczywiście, no opis jest tutaj dosyć długi, no ale co mogę tutaj powiedzieć? Dokładny opis również dodam w opisie pod filmem. Mamy tutaj jeszcze dane techniczne. I oczywiście mamy tutaj barwę, moc, ilość diod to jest 118. Jest zasilana dwoma bateriami, czyli akumulatorami. Zasięg czujnika ruchu jest od 3 do 8 metrów. Czas świecenia po wykryciu ruchu 30 sekund. Czas świecenia 30 sekund. Kąt świecenia 270 stopni. Włącznik tutaj mamy. I oczywiście kolory. I jeszcze tutaj zestaw zawiera lampa solarna, kołek montażowy, oryginalne opakowanie, certyfikaty, klasa odporności, szerokość 30 cm.
A więc cóż, rozpakujmy. Zapraszam do obejrzenia. I oczywiście nie zapominam o pozdrowieniach dla wszystkich oglądających. Dziękuję Wam, że odwiedzacie kolejny mój film. No i myślę, że możemy zacząć, przejść do rozpakowania i zamontuję sobie tę lampę, bo jeszcze nie wspominałem o tym, nad drzwiami wejściowymi. A oczywiście dlaczego? Dlatego, że zawsze jest tam ciemno, gdy jest noc. Czasami szukam klucza, nie potrafię trafić do zamka. Myślę, że ta lampa będzie dobrym rozwiązaniem. No i właśnie tam ją chcę sobie założyć i gdy będzie ciemno, oczywiście zobaczymy, jak ona świeci, a tymczasem zobaczmy, jak wygląda sama lampa i co zawiera zestaw.
Lampę rozpakowaliśmy, zobaczyliśmy. Jak widzimy, ma tutaj 118 diod LED, panel ładowania, czujnik ruchu, kołki montażowe, pilot nawet jest i jak widzimy, montaż będzie szybki. Tutaj ma otworki, aby ją powiesić. No i tutaj ma włącznik. Niestety teraz jest dzień i trudno ją sprawdzić, czy ona ogólnie działa. Ale ja mam tutaj taki pomysł, że nakryjemy. No ale widzimy, że teraz nie działa, ponieważ jest dzień, więc musimy tutaj nacisnąć. No i powinna się teraz włączyć. Chciałbym ją właśnie sprawdzić, czy ona działa. O, teraz właśnie zaświeciła się. Dobra. I teraz sobie to nakryjemy. No i dosyć ładnie świeci. No i zobaczmy, czy ten pilot coś działa. Mamy tutaj możliwość wyłączenia. Jak widzimy, działa. Włączenie również działa. Tutaj na pilocie, jak widzę, mamy jeszcze 15, 30, 60 sekund. Czyli tutaj możliwe, że się ustawia to, kiedy ona potem zmniejsza te swoje światło. Zobaczmy, co to robi. To niestety nie wiem. Nie wiem dokładnie. O, tutaj przymruża.
Tutaj świeci na maksa, a tutaj słabiej. No fajnie, że nawet pilot tutaj jest. Na aukcji nie było nic raczej napisane, że pilot mamy w zestawie. No i cóż, moi drodzy, lampę możemy wyłączyć, że się nie będzie w ogóle włączać za pomocą takiego pilota i możemy ją nawet włączyć. A to jest bardzo fajne, moi drodzy, ponieważ ona nie musi świecić całą noc, tylko wtedy, gdy idziemy, mamy taki pilot w kieszeni, robimy sobie cyk, ona się włącza, potem wyłączamy. No i fajny bajer. No i bardzo ładnie świeci, powiem szczerze, dosyć mocno. I tutaj na maksa i tutaj maksymalnie świeci w ten sposób. Pójdę ją zamontować, a jak to będzie wyglądać jeszcze zobaczymy oczywiście nocą. A więc zabieram się za montaż. Lampa jest już założona. No i teraz musimy poczekać na noc, aby sprawdzić, jak będzie świecić. Ładnie, równiutko ją założyłem. Trzyma się dosyć solidnie.
Ogólnie ona jest dosyć lekka, to jest ocieplone, więc zrobiłem tutaj otwory na kołki gwoździem, wsunąłem, dokręciłem i wszystko ładnie się trzyma. No i cóż, myślę, poczekamy na noc i zobaczymy, jak ona świeci. Jest już ciemno. Lampa obecnie jest wyłączona, no ale spokojnie, nie bójmy się ciemności. Za chwilkę rozświetlimy to miejsce. Mam tutaj pilot i ja myślę, że będę jej używał właśnie w ten sposób, że będę ją włączał, kiedy będę sobie tutaj wchodził do domu, bo nie widzę takiej potrzeby, aby ona świeciła na przykład całą noc. No bo po co ma marnować tą energię, którą nagromadzi w ciągu dnia ze słońca, jak chodzi mi tylko o to, aby mieć tutaj światło, kiedy otwieram drzwi. Mam pilocik, robimy cyk, no i proszę, wszystko tutaj teraz elegancko widać. Lampa świeci w ten sposób na maksa. Mogę dać sobie tutaj na przykład słabiej. Ja jeszcze muszę ten pilot sobie tutaj dokładnie wyczaić. Teraz świeci, jak widzimy, słabiej, a tak jak teraz świeci na maksa. Muszę przyznać, że ta lampka naprawdę bardzo dużo światła daje. No zobaczcie, jest tutaj wszystko pięknie oświetlone. Nie no, myślę, że świeci naprawdę bardzo fajnie. Teraz, moi drodzy, ustawiam lampę na czuwanie, czyli na 15 sekund. Ona przymrugnie i w tym momencie po 15 sekundach ona powinna się wyłączyć. Ja się tutaj troszkę odsunę po to, aby ona nie wykrywała mnie tutaj. I gdy zgaśnie, to podejdziemy i ona powinna się włączyć. I możemy ją oczywiście ustawić tutaj na 30 sekund lub na minutę. Teraz świeci, no, tak z przymrużeniem. No i też jest bardzo jasno. I widzimy, ona zgasła. I teraz, gdy podejdę do schodów, ona się zapali. No i podejdźmy. I już tutaj mnie wykryła. Jest tutaj około, no, 4 metrów. No i sobie świeci. I teraz znów odejdę i ona zgaśnie po 15 sekundach lub po 30 lub po 60, zależnie jak sobie tu ustawię. Ale ja myślę, że będę jej używał w ten sposób, że po prostu za pomocą pilota ją wyłączę, a gdy będę tutaj szedł, to ją sobie włączę. No bardzo fajna ta lampa. No i wszystko tutaj fajnie widać. No i myślę, moi drodzy, że w dzisiejszym filmie to by było wszystko.
Tutaj jeszcze tą lampę możemy ustawiać, że ona na przykład świeci przez cały czas, jest przymrużona, a gdy podchodzimy, świeci się na maksa, potem gaśnie, inaczej przymruża. No, ja tutaj myślę, że pozostanę przy tym, że po prostu ją będę sobie włączał i wyłączał, jak będę przechodził. Pilot jest naprawdę malutki, zmieści się do kieszeni. No i fajnie, fajnie. Myślę, że taką lampę mogę polecić. A wy co sądzicie? Napiszcie w komentarzach. I oczywiście dziękuję wam za odwiedzenie kolejnego mojego filmu, w którym pokazałem wam kolejną znakomitą rzecz. Kolejne rozpakowanie, kolejny test. No i do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnym filmie. Cześć!